네 알 수 없는 표정 나에게 풀리지 않던 물음처럼
Jeju. Czy ona zawsze musi tyle pić?
내 마음속 깊은 곳에서 어느 순간 자리 잡아
Powinna zacząć się ograniczać. Ech. Czy już zawsze będę dla ciebie tym drugim? Wiem, że podoba ci się ktoś inny, ale to i tak boli.
어쩌면 이 순간 지나가는
Czy na pewno chcę być dla ciebie kimś bliższym? A może do końca chcę zostać tylko twoim przyjacielem?
하지만 내 앞에 있는 그 눈은 별처럼 반짝이네.
Już sam nie wiem, czego tak naprawdę oczekuję. Nienawidzę, że tego nie zauważasz.
봐봐,
Ale bardziej nienawidzę tego, że w ten sposób mogę zniszczyć naszą relację.
작아진 내 손짓과 떨리는 마음
Naprawdę jestem tchórzem.
어쩌면 그래
Obudź się, Yeo Reum, jesteśmy na miejscu.
Co?
아직은
A, dobra.
이를지 몰라.
Papa, Uk.
하지만 오늘
Ech.
나는 더는 숨길 수 없을 것 같아.